Siemanko, dzisiaj gramy w The Battle Cats na telefonie. No, Event Station nie chcemy. Wiem, że nie od początku to trochę taki grzech, ale no. No ale cóż, no. Jeszcze mam koty. Daleko nie jestem, jakby co. Napiszcie mi, co jest lepsze, Wallet czy Efficiency? Ale na razie to ulepszę. I to patrzcie. Mam 10. Na Wallcacie. I na Maczokacie. Jest dobrze. No, special caty jakieś są. Sorry, jakbyście słyszeli miauczenie, ale mój kot jest tutaj. Co to niby takiego jest? A ten kot, to tego nie chcemy. Tego kupujemy dopiero na Munie. Perery takie mam. White Faker i Fancy Cat. Właśnie będziemy próbować Fancy Cata. A u kogo dzisiaj lało, to daję lajka. Polecam też kanał Persji 30, że podłoga 30 to bardzo fajny kanał. Wpiszcie Persji podłoga 30, to wam się wyświetli. No, trochę zrymowałem. To jest mój team. Trochę zmienimy, wymienimy którego. Który jest głupi ten. Jeśli wam wydropi ten z oknem, nie kupujcie go. Że sprzedajcie go, bo on jest totalnym ścinwem. Jest ten na Saharze. No. No. Patrzcie, jak kasa leci. 21:36 jest. Wiem, że pewnie nie będzie ten, którym powiem, oglądał tego, ale ten. Pozdrawiam Mereza.
Pozdrawiam Merez z całego serduszka, pozdrawiam. Ja w jednym z jego live'ów ten, dałem mu donata, żeby nagrał the Battle Cats. Koza. Pa, nawet kusle pokonałem. 10 kupię oto. Kupię to. Platinum Ticketa. Obiecuję. Jak wbijecie 5 łapek w górę, to kupię to. Ale zobaczmy, co to jest. Ten Fencer Cat. Na co on jest w ogóle dobry? Na nic. Single ataki? Dobra. Zobaczymy, jak on atakuje. I Merez, jakbyś to oglądał, to używaj tego, co ci przybliżyłem, jest na środku. Że nie... Tego, na którego klikam. Tego, co teraz kupiłem, o. Ten kot jest nawet dobry. Dobry jest. Ciekawe, ile on zadaje w ogóle. Puru, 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 puru. No nieźle jest. Jak nie upgrade'uję i 500 dał mi za upgrade'nięcie. To dobrze. Żebym przez przypadek nie wyłączył, to dam sobie tutaj to. Dobra. Nagrałem dzisiaj filmik właśnie o Technoblade'zie, no serio. Współczuję. To był mój ulubiony youtuber, ale o tym już był filmik. O dziwo sobie daje radę. A to będzie mój nowy team. No pa, jak to rozwala. Nowy kot? Titan Cat! Titan Cat, a nie Special Cat. Nie. Już miałem nadzieję. Nie. Jutro kupujemy Cat in the Box.
Bo jutro będę miał 30, bo ja mam to. Ci, co nie grają w tą grę, polecam rozpocząć grać, bo dzisiaj odebrałem sobie Battle Cats Official Club Gold and the Speed of Next. Gold Passa właśnie. Co jutro będzie Endless Speed Ups? Jeśli jutro będzie nieskończone speed upów, to ja się... Nie wiem. Nie wiem, zobaczmy. Nie Titan Cat? Nie, Lizard Cat, no kurde. Kupujemy casha. Accounting. Defeating enemy. I więcej tego. Dobra, 300 expa. Turcja. Lecimy z Turcją. Jest dobrze. O! Koń trojański. Jezu, ile ten filmik już ma, to będzie miało chyba z 20 minut. Na te World Cup i ten. Mój kot w ogóle się patrzy nie wiadomo gdzie. Kitek! Kić, kić, kić. Siema. Przywitaj się. O, mrugnął akurat, gdy powiedziałem przywitaj się. No spoko, kotek. Napiszcie w komentarzach koty czy psy. Jeśli będą w ogóle dostępne komentarze, bo ja nie wiem, ja głównie to na komputerze to robię. Ale to nieważne. Ważne, że gramy. Ważne, że nagrywam. Nie dają miniaturek po prostu, bo wiadomo, z czego jest gra. I podam w tytule, ale to lepiej mi się gra właśnie, jak ja nagrywam. Enter the Gungeon się pojawi. Enter the Gungeon. I to będzie mega fajna gierka, taka strzelanka. Nie wiem, kiedy się pojawi, bo nie będę zaczynał od początku, tylko po prostu ten. Odkąd kiedy będę miał coś dobrego, bo tak to nie opłaca się rozpoczynać. Gdy umrę ten na początku, to się nie opłaca nagrywać. Widzicie, jaki ja mam team?
Raz. Ty, to będzie pewnie. Ja to chętnie rozwalę ten kraj, ty. Co to jest, kurde? Mirabelki jakieś, nie wiem, kurde. Ja nie wiem, co to jest. Co tu się dzieje? O, dobra. Co tu się dzieje? A, co? O, dużo kasie. Bierzemy kasię. Ty. Mamona. I like money from the battle cats. English perfect. Mua. No. English perfect. No. English to perfect jest. Ach. To kurde goryle jakieś. Kurde, robi się gorąco. Ty człowieku. O, jest. O. O, dobra, poradziliśmy sobie, nie mówiłem nic przez dłuższy czas, ale musiałem się skupić. Wiem, w takiej grze nie ma się nic do skupienia, bo trzeba po prostu klikać kupować. Kto nie zna tej gry, to po prostu to się nazywa The Battle Cats, jest za darmo w sklepie Play lub App Store.
Jak nie jest film sponsorowany. Fajnie by było, jakby było, ale nie jest. Szukam najtańszych upgrade'ów. Co jest najtańsze? Dawać mi tanie. O, to jest tanie. Raz, dwa. To. To. Ile jeszcze trzeba? O, tu będę miał expa jakiegoś. Chyba że Titan Cat. Proszę nie Titan Cat. To. Za ile to expa? A to ja wolę użyć. Był 1000 w przód, ale... Special i mam tu coś taniego. Cat Goda mam. Ile jeszcze upgrade'ów? Kurde, trochę dużo. Dobra, ostatni poziom Grecja. Abba, pa, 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 pa. Znam to, kiedyś już to przechodziłem, safe mi się skasował, miałem takie dobre rzeczy. Chociaż nie pokonałem Bahamota, końcowego bossa tego świata takiego, no. Dobrze, że on ma area atak ten gościu. No dobra. Ten jest na czerwony? Jest na czerwony. To dobrze. No i jest ok. P, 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 P. Śrutun, tun, tun. Powiem śrutun, tun, tun i wszyscy umrą. No a ty, człowieku, to nic było. Fajna gierka, polecam.
Pamiętajcie, jutro będzie odcinek tego, gdzie kupujemy Cat in the Box. Więc wpadnijcie. O, Gamatoto. O. O. O, o. O. Kurde. Odblokowałem kota. Zapomniałem. Pa. Pa, odblokowałem Binkata. Yeah. Jest coś jeszcze do odblokowania? Grecji? Kurde. Menu. Tu jeszcze mam trochę karmy, ale to co zostanie, to... Wiem, teraz bym mógł to kupić, ale odcinek by nie był ciekawy. Dobra, kiedy to odbiorę, to ten. Wznowię nagrywanie. Dobra, odebrałem wszystko i mamy 155 karmy. No. Czyli może... Ej, jest Uberfest. Jeśli tu jest zwiększona szansa na to, to otwieramy. Zwiększona szansa, otwieramy. Nie będzie tego kota, ale będzie dobrze. Ja nie wiem. Zobaczymy, co będzie. O kurde, Uber! Ja cię sunę! Co to jest? Sanada Yukimura. Ile expa za niego? Milioner. Niu, niu, niu. Znaczy to nie jest jeden z lepszych czasami? Opłacało się. Kurde, co to jest? Nie dropłem, ty człowieku, co to jest? Jaki ty człowieku? Jestem zaszokowany. Dobra, ulepszamy i w następnym odcinku jeszcze będzie chyba kapsuła. Tu. Tu. I tu. No. Dobra. I Lordship. Ile mamy? Lordshipów? Dwa Lordshipy. Dobra, w następnym odcinku mam nadzieję, że będzie jeszcze Uberfest. Ale jak będzie Uberfest, to otwieramy tego ticketa. Dobra, to widzimy się jutro w następnym odcinku. Nie.